No siemano, witam w nowym odcinku Minecrafta, piąty odcinek w tej serii. Prawie skończyłem w tym samym miejscu co wcześniej, co tamten odcinek. No i w sumie zakończyliśmy ten odcinek na tym cudzie. To mnie to zdziwiło. Naprawdę. No, co? Czekaj, co? No, to nie jest istotne. Teraz sobie to zbierzemy. To jest interesujące trochę, a właśnie. Pokaż mi to jeszcze, co tu jest. A, taki... Dobra, co planuję w tym odcinku? No w sumie... Nie wiem, ale... Chcę to zebrać. No i mam. Pięknie. Dobra, dobra, na razie pokopiemy. Około 4000. Tak co 500 około. Będziemy w każdym odcinku. Ale tak co około. Może być więcej, może być mniej. Teraz planuję te 500 jednak. Bo jednak... O, aha. Wow.
Dobra. Tego będzie mało. <clears throat> Mam tylko 12, 3, znaczy 15. Nie, znowu 12. 3, 6, 9, 12.
Chciał wszystko. No, z was przykład, nie? Biorę tą kartę.
To zrobię złoto. Co? Co jest? Ja mogę tu ścinać motyką. Ty. I dobra. Potrzebuję jeszcze 9 soul sandu. Chyba że mam. Naprawdę nie mam żadnego soul sandu. Okej. Lecimy z tym, szukamy soul sandu. Czekam na owce też. Wiedziałem. Wiedziałem. Szybko. Szybko nie spadajcie, proszę. Jest jedna owca. No. Ty jesteś owcą niby.
Jedna. Nie ma drugiej. Druga spadła. Na 100%. Pierwsze. Wezmę to. Dwie. No, dwie wezmę, muszę. 21. A ile trzeba? 12. Czyli brakuje mi 3 diamentów. No, to powinno być szybkie. O, Soul Sand. <clears throat> Soul Sand. Dawaj tego diamenta. Dobra. Okej. No, wszystkie diamenty idą. Jeden raz mi przynieś wszystko. Jeden. Proszę. Ja mam to gdzieś. Ciebie nie ma. Żadnego drzewa ma nie być. Przysięgam, nie wytrzymam, jak nie będę miał tych w końcu świń, owiec, krów, czegokolwiek. Co to jest? Dobra, ale jest problem. Tam jest owca. Owcy bym tam nie chciał. Owce. Odtąd. Nieźle.
Trzeba wziąć drewno, spruce i kobla. Gdzie jest kobla? Kobla? Okej. <clears throat> No i trzeba zrobić tak. Tak. Trzeba zrobić tak. Trzeba zrobić to wiele lepiej. Okej. Jak to jest możliwe, że... Już wiem.
Okej. Trzeba zrobić ten. Mam. Chyba, że tu jest. Nie. Wezmę. O. Po co tylko to zrobiłem? Śledzie. Okej. Robimy tak. Okej. To mi się podoba nawet. Ło. No i git, to mi się już podoba. No dobra. No i trzeba wziąć jakoś stamtąd owce. Tylko nie wiem jak. Mam w ogóle zboże teraz? Gdzie mogę zebrać, ale... Okej. Jak ja mam to zrobić niby? No ale nic nie mam. Cio, nie o to mi chodziło. A zamknąłem. Chodź. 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 Mamy to. Let's go. Okej, czyli owce są. Znaczy, owce. Dobra, ale przydałoby się... Muszę to roztrzaskać, bo chcę villagera nowego. Po to, żeby dostać... Może owce na kolejny wybór. Motyka mogę? Mogę. Okej, tego już nie mogę. Pięknie. Okej. Mamy to.
Chodźcie tu. O, o, o. Co jest? Z tą nie można. Ale zostawię cię. Okej. Okay. Mhm. A ty się ciesz, bo jesteś sama, jest mi przykro. Okej. To było tyle z tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało. Zrobiliśmy dużo debrisu, czyli 5 w sumie, to jest bardzo dużo jak dla mnie. Myślę, że to jest oneblock. Zbudowaliśmy farmę krów, owiec, brodawek, więc naprawdę dużo w dzisiaj. No i tutaj wiadomo, oczywiście są drzewa, ale nie ufam temu traderowi. No i w kolejnym odcinku... Okej. Będę planował coś tutaj rozbudować. O tu, tu, tu i to wszystko jest ładnie rozbudowane. No i to w sumie tyle, więc mam nadzieję, że się podobało. To na tyle. Cześć!